Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale.
Audio Azyl.
Dzisiejszy odcinek jest trochę jubileuszowy, bo jest pięćdziesiąty pierwszy. Nasz pierwszy odcinek był związany z bardzo wysokim modelem magnetofonu szpulowego.
Tak, był to Grundig T S tysiąc.
Dlatego tą kolejną pięćdziesiątkę chcielibyśmy również rozpocząć prezentacją bardzo wysokiego modelu magnetofonu szpulowego, tym razem innej marki.
Tak, firma Akai, model G X siedemset czterdzieści siedem. Najlepszy domowy magnetofon szpulowy tej firmy. Był produkowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć i uważany jest za jeden z najpiękniejszych szpulowców na świecie.
Oczywiście zdania mogą być podzielone.
Tak, oczywiście.
Ktoś powie T I C X dwa tysiące jest ładniejszy. Nie będziemy się z nim spierać, nie będziemy się kłócić. Dla mnie osobiście Akai siedem cztery siedem jest faktycznie najładniejszym magnetofonem szpulowym na świecie. Był oczywiście model niższy, przedostatni produkowany.
Tak, tak, tak. Był to G X siedemdziesiąt siedem.
Tak.
I obok G X siedemdziesiąt siedem ten właśnie nasz gość, dzisiejszy model, to były dwa ostatnie modele magnetofonów szpulowych, które wyprodukowała firma Akai.
Wcześniejszy był jeszcze model Pro, tak?
Pro tysiąc, tak? Wcześniejszy, ponieważ został produkowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, czyli już z troszeczkę wcześniejszej epoki, innej epoki, ale uznawany za bardziej profesjonalny sprzęt.
Ale już nie jest tak ładny jak ten. Model przez nas prezentowany jest modelem siedemset czterdzieści siedem, nie D B X, powiem może w ten sposób, bo D B X był wyposażony nie we wskaźniki diodowe, tak jak tutaj, a we wskaźniki wychyłowe. Oczywiście o tym wszystkim będziemy za chwileczkę mówić. Będziemy go prezentować i jego wszystkie walory techniczne będziemy Państwu przedstawiać. Na początek może opowiem trochę danych technicznych o tym wspaniałym sprzęcie, zanim przejdę do prezentacji wszystkich jego ciekawych funkcji. Sprzęt ma dwadzieścia jeden kilo, czyli kawał dobrego sprzętu oraz jest wyposażony w sześć głowic. Tak jest, to jest prawda. sześć głowic, dwie nagrywające, dwie kasujące i dwie odtwarzające. Wszystko to schowane tutaj, pod tą klapką. Co prawda chciałem to zaprezentować, jak to wygląda, ale po zdjęciu jej niestety nic więcej nie widać. Jest tutaj jeszcze jedna blaszka, która wszystko zasłania, także nie będę się tutaj, yy, męczył i odkręcał tego ponownie.
Ale możecie mi Państwo wierzyć, tam jest ukrytych sześć głowic. Sprzęt jest wyposażony w autorewers, czyli możemy dzięki temu nagrywać i w jedną, i w drugą stronę bez konieczności przekładania szpul. Jest to bardzo, bardzo wygodne. Pasmo przenoszenia jest od piętnastu do trzydziestu trzech tysięcy przy dużej prędkości i przy niższej dziewięć i pół do dwudziestu pięciu tysięcy. Także pasmo przenoszenia też jest bardzo, bardzo fajne. Licznik mamy elektroniczny. Tutaj za chwilkę będę opisywał jego ciekawe funkcje, ale najpierw może otworzę tutaj taką dużą, ciekawą klapkę, która ukrywa tutaj pewne funkcje, które są dla nas bardzo, bardzo ważne. Mamy wskaźniki diodowe. No, niektórzy mogą powiedzieć, ja wolę wychyłowe. Owszem, to trzeba poszukać sobie tego samego modelu, tyle że z D B X-em. Wówczas będziemy mieli wskaźniki wychyłowe. Tutaj mamy diody i proszę, jak to ładnie wygląda. Dla mnie bomba. Nie ma co udawać. Są długie. Gdyby były króciutkie, byłoby faktycznie może nie tak ładnie. Ale nawet przy zamkniętej klapce naprawdę robią wrażenie. Oczywiście od połowy, mniej więcej odtąd, zaczynają się czerwone. Także jak się muzyka rozkręci, będzie można zobaczyć również kolor czerwony. Już prawie byliśmy, już było blisko. Ale co tu mamy ciekawego? Może się posłużę tym, żeby nie zagłuszać yy, opisu. Mamy tutaj potencjometr, którym możemy regulować sygnał wyjściowy na wzmacniacz. Bardzo przydatna rzecz, gdyż czasami możemy sobie ściszyć z poziomu samego magnetofonu. Obok tego mamy timerek, który jest odpowiedzialny ewentualnie za nagrywanie, gdybyśmy chcieli ustawić nagrywanie lub odtwarzanie szpul. No i tu oczywiście funkcję, którą większość osób zna, bo oczywiście to jest możliwość podglądu nagrywania już po samym, bezpośrednio z taśmy po nagraniu. Czyli w momencie, kiedy ustawimy sobie sygnał i magnetofon nagrywa, możemy bezpośrednio kontrolować poziom nagrania. To jest bardzo często występujące w wielu magnetofonach trzygłowicowych, bo to jest warunek, że muszą być trzygłowicowe. Tu mamy sześć i mamy ten pogląd w dwie strony. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Obok tego mamy zmianę prędkości, czyli dziewięć i pół i dziewiętnaście i pół. Przełącznikiem jest to rozwiązane. Zupełnie inaczej jak w naszym malutkim sprzęcie, który prezentowaliśmy w jednym z naszych odcinków, gdzie tam był to model cztery tysiące D S, gdzie trzeba było nałożyć taką nakładkę. Właśnie tutaj przy kółku dociskowym. A tutaj mamy to rozwiązane elektrycznie. Oczywiście sprzęt inny, bardziej zaawansowany, zupełnie co innego, ale tak tylko wspominam o naszym poprzednim filmie. Obok tego mamy możliwość przełącznika, czyli kasety, yy, przepraszam, yy, szpule chromowe lub od razu powiem japońskie. Bo ten sprzęt, takie są ogólnie przyjęte yy, jakby zdanie na ten temat, czy ogólnie przyjęte poglądy, że ten sprzęt lepiej nagrywa na szpulach japońskich. Jest to bardzo możliwe, aczkolwiek ja nagrywałem tutaj na tego Basfa i uważam, że nagrywa bardzo ładnie. Oczywiście możemy sobie tutaj tym potencjometrem regulować prąd pokładu, podkładu. Mamy tu regulację biasu i oczywiście można to do chromu sobie dostosować. Chcemy mieć więcej wysokich tonów. Możemy sobie tym potencjometrem tutaj regulować, jeżeli chcemy nagrywać na szpulach chromowanych. Na szpulach japońskich typu Maxell jest ten dźwięk bardzo ładny, dynamiczny, bez, e, mogę to powiedzieć bezkrytycznie, że naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo fajny. Możemy słuchać oczywiście też starszych szpul. Mamy tutaj regulację kanałów, czyli jeżeli mamy coś nagrane na jakichś naszych starych szpulach, chcielibyśmy posłuchać, ten magnetofon to możliwość nam oczywiście również daje. Te dwa wielkie potencjometry tutaj, tu mamy wejście mikrofonowe, no i tutaj mamy wejście zewnętrzne do nagrywania z zewnętrznych źródeł. No i oczywiście mikrofony i po lewej stronie wejście słuchawkowe. To wszystko oczywiście możemy sobie tą klapką przykryć i nie widać oprócz właśnie tego wskaźnika diodowego, który tak ładnie nam tutaj pracuje. Co jest ciekawe, może to zaprezentuję, jeżeli się uda. O, proszę bardzo. Tu te napinacze odpowiadają za napięcie taśmy. Są to napinacze elektryczne. Włączyć można ten magnetofon tylko wówczas, jeżeli te napinacze wykryją taśmę i ją odpowiednio napną. Także nie jest to napinacz mechaniczny, jak to występuje w innych magnetofonach.
Jeżeli chodzi o ten przycisk, on jest bardzo ważny, bo te napinacze pracują inaczej ze szpulami dużymi, czyli dwadzieścia sześć, i inaczej z osiemnastkami. Także jeżeli zmieniamy tutaj szpulę na mniejsze, należy ten przycisk wcisnąć, żeby taśma była inaczej napinana. Także jest bardzo ważny. Obok tego posiadamy taki tajemniczy, dziwnie wyglądający przełącznik. Zaraz wytłumaczę, do czego on jest. On służy nam, jeżeli go wciśniemy i wciśniemy przewijanie wstecz lub w przód. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale mamy podsłuch, czyli szukanie utworów. I w tym magnetofonie nie musimy się przejmować tym, że nam się te głowice wytrą, bo tak jak już yy, wiemy, jest to G X, czyli głowice szklone, tak zwane. Nie ma tego ryzyka, że bardzo szybko nam się zużyją w trakcie użytkowania i szukania na przykład piosenek. Tutaj powyżej mamy bardzo ciekawe rozwiązanie tego licznika. I pokażę może te funkcje, które są również bardzo ciekawe, gdyż tutaj mamy autostop na zero, czyli jeżeli wciśniemy sobie przewijanie, ten magnetofon zatrzyma nam się, gdy dojdzie do zera. I co jest ciekawe, mamy tu nie tylko minuty, ale i sekundy, czyli zatrzyma nam się na dokładnie, szpule zwalniają prędkość i zatrzymuje się na zero bardzo precyzyjnie. Jest to wygodne przy nagrywaniu oczywiście, bo jeżeli coś poszło nie tak, chcemy cofnąć w to samo miejsce, mamy co do sekundy w tym samym miejscu cofniętą szpulę. Jest to fenomenalne, naprawdę. Oprócz tego mamy tutaj memory, pamięć. Możemy sobie zaprogramować licznik, w którym momencie ma on przełączyć na autorewers. Te klawisze do tego służą. Ustawiamy sobie dokładnie jak w zegarku elektronicznym, mogę powiedzieć, cyfry i w momencie, kiedy on dojdzie do tego stanu, włączy nam autorewers. Jest tutaj funkcja lap. Do czego ona służy? Pozwala nam, jeżeli na przykład wyzerujemy ją, to od danego momentu liczyć ponownie czas. Czyli jest to jakby licznik w liczniku. Jak ją wyłączę, mamy tutaj czas od momentu, kiedy włączyłem tą szpulę Oraz tutaj czas od momentu zresetowania. Mamy tak zwany licznik w liczniku, niektórzy to nazywają. Funkcja przydatna, jeżeli byśmy chcieli zmierzyć czas od punktu do punktu, yy, bez konieczności, jakby to powiedzieć, resetowania całej yy, długości odsłuchanej taśmy. Dodatkowo mamy jeszcze jedną funkcję, która powoduje to, że licznik, który w tej chwili liczy do przodu, tak jak widać tutaj minuta i tak dalej, jeżeli zmienimy teraz kierunek szpul, on liczy do tyłu, a jeżeli chcemy mieć całość, to jeżeli włączymy tą funkcję, będzie liczył ponownie do przodu. Czyli pokaże nam całościowy czas jednej i drugiej strony. Są to funkcje typowo tylko i wyłącznie zrobione do tego licznika i no oczywiście niektórzy mogą powiedzieć, czy są przydatne czy nie. To jest kwestia tego, jak korzystamy z tego sprzętu. Przełączymy teraz naszą szpulkę znowu do przodu i mamy tutaj jeszcze dwa potencjometry do przyspieszania i zwalniania obrotów. I to całkiem solidnie można te obroty zwolnić. Powiem Państwu, że jest to dobre, bo jeżeli mamy stare szpule nagrane na magnetofonach szpulowych, gdzie te obroty nie były tak perfekcyjnie ustawione jak w Akaju, no to mogą nam one różnie chodzić i wtedy będzie za szybko lub za wolno. Ja mam, znaczy mamy w muzeum taki jeden y, fajny magnetofon szpulowy Sony, który od samego początku dziwnie się zachowuje i tych obrotów w żaden sposób nie można mu dopasować, więc szpule nagrane na nim byłyby w normalnym przypadku yy, za wolne, a tutaj możemy je sobie przyspieszyć. Także yy, jest to bardzo przydatna funkcja. Obok mamy zapętlenie, czyli słuchamy szpuli jednej strony do końca, dwóch stron lub słuchamy w koło. Oczywiście musimy mieć na początku i na końcu szpuli y, magnetyczny paseczek, który ten magnetofon wykryje i wówczas przełączy nam na drugą stronę. Jeżeli jego nie posiadamy, no to niestety on tego nie zrobi, no i się wyłączy.
Tu mamy panel sterowania samym magnetofonem. Jeden, pierwszy klawisz, czyli oczywiście odtwarzanie w jedną stronę, to mamy odtwarzanie w drugą stronę, pauza, nagrywanie i przewijanie. Jest rozwiązane to tak jak w standardowych magnetofonach. Oczywiście wszystko załączone na elektromagnesach. No i mamy tutaj jeden dodatkowy klawisz, który robi nam w trakcie nagrywania, jak kończymy, możemy go wcisnąć i on nam zrobi automatycznie czterosekundową przerwę, ażeby mógł znaleźć przerwy między piosenkami i korzystając z tej funkcji wyłączyć, zatrzymać przewijanie, szukanie piosenek. Szpulę przewija, muszę powiedzieć, w miarę żwawo. No są to duże szpule, dwadzieścia sześć i pół, no jest to naprawdę ciężka szpula, jeszcze tutaj dwie aluminiowe, także muszę powiedzieć, że jak na, na tą wielkość jest naprawdę nie najgorzej. Oczywiście droga hamowania też jest trochę dłuższa, no bo y, szpule są duże i ciężkie. Ale tak jak widać, przewija naprawdę bardzo ładnie. Weźmiemy sobie, włączymy tu, no, włączymy pamięć i o, właśnie. Bardzo ładnie jest to rozwiązane, że szpule zwalniają, nie zatrzymują się nagle, tylko jest to rozwiązane właśnie przy pomocy hamulców i tak dalej, że bardzo, bardzo ładnie to wszystko funkcjonuje. Jeżeli ktoś marzy o tym, żeby posiadać yy, yy, naprawdę bardzo, bardzo dobry sprzęt, czyli magnetofon szpulowy, którego moim zdaniem dynamika nie odbiega od yy, odtwarzaczy cyfrowych, gdyż jest naprawdę fenomenalna. Testowaliśmy nagrywanie w jedną, w drugą stronę. Nagrywa naprawdę bardzo, bardzo ładnie. To warto zainwestować w ten model. Dla mnie, muszę powiedzieć, było to marzenie życia, żeby ten magnetofon kiedykolwiek w muzeum mógł stanąć i żeby można było go posłuchać. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że stoi u nas na półce i no, nie tylko stoi, bo jednak korzystamy z niego, słuchamy, nagrywamy.
Także zachęcam każdego, kto chciałby zainwestować w magnetofon szpulowy. Jest ich niewiele na rynku i nie należą do najtańszych, bo to jest prawda, ale według mnie naprawdę warto. Jest to zupełnie odmienne urządzenie od tych, które prezentowaliśmy wcześniej, czy, czy od tych, powiedzmy, niższych modeli. Owszem, można powiedzieć, że G X siedemdziesiąt siedem ma podobnie, nie jest tak rozbudowany, jest podobny, ale jest niższy, jest mniejszy. No ten jest po prostu typowym magnetofonem szpulowym, dużym, który naprawdę prezentuje się w całej okazałości i sam design, który tutaj no, widać, no, jest fenomenalny. Moim zdaniem naprawdę jest to najpiękniejszy magnetofon szpulowy na świecie.
Na zakończenie naszego programu chcielibyśmy pozdrowić bardzo serdecznie pana Jarka.
Właśnie, dziękujemy bardzo serdecznie, bardzo miła znajomość, bardzo miła rozmowa.
Tak.
Oczywiście dziękujemy za wskazówki, no i oczywiście za sprzęt. Także pozdrawiamy pana Jarka bardzo, bardzo serdecznie z tego miejsca, bo oczywiście ten sprzęt i sama jego prezentacja sprawiła nam ogromną radość.
Tak. Ja, na mnie ten magnetofon zrobił niesamowite wrażenie. Jest naprawdę przepiękny. Jako kobieta tak y, oceniam to i mimo że mamy w naszej kolekcji e, kilka magnetofonów szpulowych, to ten po prostu naprawdę jest niesamowity.
Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za komentarze, za wszystko. No i oczywiście zapraszamy do następnych odcinków, gdyż już się do nich szykujemy.
Tak, pozdrawiamy.
I do, do kolejnej pięćdziesiątki.
I do kolejnej pięćdziesiątki. No tak, pozdrawiamy, do zobaczenia.
Do widzenia.